Całkiem niedawno, bo w 2017 roku, Nagroda Nobla w dziedzinie medycyny i fizjologii powędrowała do trzech badaczy, którzy bardzo dokładnie na poziomie molekularnym opisali mechanizm kontrolujący rytm dobowy. Te badania przypomniały nam o znaczeniu, jakie w zachowaniu optymalnego zdrowia ma synchronizacja z rytmami dobowymi właśnie. Te wiadomości stają się szczególnie ważne we współczesnym, cywilizowanym świecie, którego wynalazki pozwalają nam naginać naturalne rytmy, no bo na przykład możemy w ciągu zaledwie kilku godzin przemieścić się o kilka stref czasowych, możemy pracować do późnych godzin nocnych, możemy spożywać posiłki o północy, czy też nawet ćwiczyć w siłowni właśnie o północy, bo są one jeszcze wtedy czynne. Ale choćbyśmy nie wiadomo jak bardzo próbowali podbijać świat i dostosowywać go do swoich własnych potrzeb, to my, jako istoty ludzkie, pozostajemy przede wszystkim istotami biologicznymi, które są zależne od większego uniwersum, w którym żyjemy. I w tym wszechświecie, w którym żyjemy, wszelkie życie podlega cyklicznym przemianom i jedną z takich przemian jest właśnie rytm dobowy. Okazuje się, że zaburzenia rytmu dobowego, nieprzestrzeganie rytmu dobowego prowadzi nie tylko do zaburzeń w spaniu, ale również do wielu chorób cywilizacyjnych, począwszy od zaburzeń nastroju, poprzez otyłość, insulinooporność, aż po nowotwory. Także jeśli chcecie się dowiedzieć, jak ważne jest przestrzeganie rytmów dobowych, co to właściwie oznacza i jak możemy to robić, to zapraszam na dzisiejszy film. Rytm dobowy jest to cykl zmian zachowywania się organizmów żywych tłumaczony istnieniem zegara biologicznego. Ów zegar biologiczny odpowiada na bodźce pochodzące z zewnątrz i najważniejszym takim bodźcem, sygnałem dla organizmu jest światło. Inne to temperatura, ruch czy też pożywienie. Jednak to właśnie światło o poranku stymuluje nasz organizm do działania i głównie poprzez oczy. To właśnie poprzez oczy światło stymuluje część mózgowia odpowiedzialną za rytmy biologiczne i tą częścią są podwzgórzowe jądra nadskrzyżowaniowe, uznawane za takiego pewnego rodzaju zegar biologiczny. I to właśnie on za pomocą odpowiednich sygnałów koordynuje pracę całego organizmu.
A te sygnały zarządzają tym, które procesy fizjologiczne są uruchamiane, jakie hormony są uwalniane i generalnie czuwają nad sprawnym przebiegiem procesów życiowych w ciągu dnia i w ciągu nocy. Także rytm dobowy jest takim naczelnym regulatorem naszych funkcji życiowych i nie nadzorują tylko snu, ale o wiele więcej. Rytm dobowy jest odpowiedzialny za sen i czuwanie, ale też za jakość energii, jaką mamy w ciągu dnia, za wytwarzanie odpowiednich enzymów i hormonów, za trawienie, za prawidłowo przebiegające procesy autofagii, wydzielanie hormonów wzrostu. Także widzimy, że jest to ogromny obszar działania i jeśli nie przebiega on sprawnie, to tak jak mówiłam, może to prowadzić do znacznego rozregulowania organizmu i w dalszej kolejności oczywiście do niestety wystąpienia chorób, którym możemy zapobiegać, dbając o to, żeby nasz rytm był skorelowany z naszym naturalnym rytmem biologicznym. A co przede wszystkim możemy zrobić w tej kwestii? Co możemy zrobić, by nasz rytm życia był skorelowany z naturalnym rytmem dobowym? No przede wszystkim zsynchronizować się z sygnałami świetlnymi dochodzącymi z naszego otoczenia, ale naturalnymi sygnałami, a nie sztucznymi. Tak jak mówiłam wcześniej, problemem naszej współczesnej cywilizacji jest to, że umożliwiła ona nam w sposób znaczny zaburzać nasze naturalne rytmy poprzez wprowadzenie wielu udogodnień i takim udogodnieniem jest sztuczne oświetlenie. Ale niestety światło niebieskie pochodzące ze sztucznego oświetlenia bardzo zaburza wytwarzanie melatoniny. I o ile o poranku rzeczywiście powinniśmy się wystawiać na działanie promieni słonecznych, które dadzą sygnał naszemu zegarowi biologicznemu, że to jest czas do działania, to ekspozycja na światło w godzinach wieczornych po zmroku może w sposób znaczny zaburzać nasz sen, a jeśli sen zostanie zaburzony, no to w ciągu dnia te rytmy biologiczne też nie będą przebiegać już optymalnie. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że dla wielu osób wyeliminowanie ekspozycji na światło sztuczne jest oczywiście niewykonalne, ale też warto zdawać sobie sprawę, że istnieją specjalne okulary, które filtrują światło niebieskie, których możemy używać po zmroku. Istnieją specjalne filtry na urządzenia takie jak komputer czy smartfon, które też możemy stosować i które sprawiają, że szkody wyrządzane przez to światło są mniejsze i nie rozregulują tak bardzo naszego naturalnego zegara biologicznego. I tak jak wspominałam, istnieje coraz więcej badań podkreślających korelację pomiędzy rozregulowanym zegarem biologicznym a wystąpieniem wielu schorzeń od zaburzeń nastroju poprzez Zaburzenia neurodegeneracyjne, aż po upośledzony układ odpornościowy. Także warto sobie zdawać sprawę, że czasem naprawdę małymi wyborami mamy wpływ na ogólny stan naszego zdrowia i czasem możemy wprowadzić niewielkie zmiany, które zaskutkują tym, że nasze zdrowie ulegnie poprawie. Bo tak jak mówiłam na początku, cywilizacja daje nam wiele możliwości, ale też nigdy w swoich dziejach człowiek nie miał tylu właśnie szans na to, żeby naginać naturalne rytmy biologiczne. I my do tego nie jesteśmy przystosowani. Jesteśmy przystosowani do życia właśnie w zgodzie z nimi, w zgodzie z przyrodą, z jej cyklicznością i ze zmianami, które zachodzą w naturze. Także pamiętajmy o tym, może wówczas uda nam się tak zaplanować nasz dzień, żeby był on bardziej zgodny z naszym zegarem biologicznym. Dziękuję, do zobaczenia.